Radio Kraków.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Michała Trelę. Witaj, Michał.
Cześć, witam.
Kiedyś przegląd sportowy, dzisiaj newonce Sport. Jak po transferze?
Bardzo dobrze, jestem zadowolony, nie narzekam.
No dobrze, bo umawialiśmy się już od kilku tygodni, nie było takiej możliwości, ale wreszcie jest Michał Trela w Radiu Kraków, a też okazja jest specjalna, bo tak dobrze już dawno nie było, jeżeli chodzi o krakowskie kluby ekstraklasowe. Ale zacznijmy od Cracovii. Podobał ci się wreszcie mecz w Cracovii? Ten z Lechem?
Podobał mi się, bez żadnego ale, bez żadnego narzekania. Rzeczywiście byłem bardzo zaskoczony tym, jak Cracovia wyszła na to spotkanie bez żadnego takiego tradycyjnego dla drużyny Michała Probierza szachowania, krygowania się, jakiegoś badania rywala, tylko od razu rzucili się do gardeł Lechowi i świetnie się to oglądało.
Ostatnio pisałeś też o stylu, bo niektórzy mówią, że nie ma stylu Cracovia, że tego się nie da oglądać. Tam faktycznie jeszcze ten artykuł był sprzed tego meczu. To mówiłeś, że no nie jest to uczta dla oka.
Nie jest, ale rzeczywiście jest styl i moim zdaniem to jest drużyna skrojona pod wygrywanie w Ekstraklasie, a tego się od Michała Probierza oczekuje. I dlatego myślę, że na razie Cracovia jest na takim etapie rozwoju, że skupia się przede wszystkim na tym, żeby były punkty. Jeśli rok w rok będzie Cracovia zdobywać Mistrzostwo Polski, to wtedy będziemy mogli rozmawiać o tym, no, narzekać, że drużyna może nie gra tak pięknie, ale na razie to jest najsilniejsza punktowo Cracovia, jaką wielu z nas widziało kiedykolwiek. I skupiają się w zespole na tym, żeby to przekuć na sukces wymierny.
Mecz z Lechem Poznań, Cracovia przegrywała 0-1 i odwróciła losy spotkania, co jej się dawno nie zdarzyło.
Tak, to było chyba nawet bardziej imponujące niż to wejście w mecz, bo można wejść dobrze w mecz, naładować się, zmotywować, no ale później stracić gola i nie potrafić wrócić do tej gry. A Cracovia potrafiła się otrząsnąć po tym, że kompletnie niezasłużenie <laughs> straciła gola, nic tego nie zapowiadało. No ale dalej zespół robił swoje i to rzeczywiście ważne, bo w lidze w tym sezonie się to Cracovii nie udało i Michał Probierz w zimie zwracał uwagę, że to jest największy problem Cracovii. No nie da się zawsze strzelać gola jako pierwszy, czasem to rywal zrobi i chodzi o to, żeby nie było tak, że jak już Cracovia straci pierwsza gola, to mecz spisany na straty.
W artykule na newonce Sport zrobiłeś taką dużą analizę, jeżeli chodzi o Cracovię, o grę Cracovii. Napisałeś, że Michał Probierz znalazł sposób, znalazł kamień filozoficzny, jeżeli chodzi o polską ekstraklasę.
Nikt na to wcześniej nie wpadł. Te doświadczenia wieloletnie Michała Probierza w Ekstraklasie wreszcie zaowocowały? Czy to też zbiegi okoliczności, które dookoła, tak? Czyli ta gleba, na której sadził tę swoją roślinę, też była odpowiednia wreszcie?
Znaczy była odpowiednia na pewno o tyle, że dała mu czas na zbudowanie takiej drużyny, bo rzeczywiście wiemy, że to nie od razu Kraków zbudowano tutaj i że to zajęło Michałowi Probierzowi sporo, ale rzeczywiście myślę, że w naszej ekstraklasie, jeśli się zbuduje zespół, który po prostu, jakkolwiek prosto to brzmi, unika tych banalnych pomyłek, tak, w obronie, tej niechlujności, która jest wszechobecna w każdym meczu w ekstraklasie, tylko po prostu stoi stabilnie i nie ułatwia rywalowi zadania, no to już jest połowa sukcesu, bo tutaj drużyny no często, jakkolwiek to zabrzmi, same się pokonują, same zapraszają rywali do tego, żeby strzelali gole.
W obronie?
Cracovia nie zaprasza i tym się już różni od większości ligi. I teraz to, że konsekwentnie, czasem schematycznie, czasem akurat nie w tym meczu, ale rzeczywiście bardzo powtarzalnie Cracovia rozgrywa te ataki, ale ma naprzeciw siebie rywali, którzy właśnie kiedyś popełnią błąd i Cracovia tak bije głową w ten mur, bije, bije, ale zwykle potrafi w nim dziurę wykruszyć i to jest sposób, który może nie zachwyca, ale jest powtarzalny tydzień w tydzień i nie przez przypadek Cracovia jest dzisiaj na drugim miejscu, mając tyle samo punktów co lider.
Kiedyś popełnią błąd. Co mi się podoba, jeżeli chodzi o Michała Probierza, to to, że on nie mówi, że Cracovia gra świetny futbol, że Cracovia gra taki futbol, jakich ma wykonawców do tej gry. On jest skuteczny w konsekwencji i to jest zadowalające. Bo Michał Probierz zawsze, nawet po tym wygranym meczu, był niezadowolony generalnie. Czy to takie krygowanie się, czy raczej trzeźwa ocena sytuacji i ligi?
Myślę, że trzeźwa ocena sytuacji i ligi, a trochę krygowanie się, bo też no myślę, że jemu brakuje i on sam to podkreśla, jemu brakuje w CV Mistrzostwa Polski, to jest zadra, on chce być głosem i jest głosem całej polskiej piłki, aspiruje, żeby wypowiedzieć się w każdym temacie, wszystkich pouczać. No i jeśli chce się kimś takim być, no to warto powiedzieć wtedy, że ja zrobiłem Mistrzostwo Polski z klubem, który wcześniej walczył o utrzymanie. To by było, to by ugruntowało tą jego pozycję jako autorytetu, więc to jest zadra.
To by było coś.
I on też pilnuje, żeby zawodnicy nie zadowolili się teraz w lutym tym, że jest drugie miejsce, że są chwaleni, tylko żeby cały czas pamiętali, do jakiego celu zmierzają, co jest na końcu i dopiero wtedy myślę, że ich pochwali.
Czyli tak chłodzi cały czas nastroje.
Chłodzi, stara się, żeby zawodnicy cały czas no, stąpali po ziemi, wiedzieli, że no, to nie są artyści, to co powiedzieliśmy, to są tacy wyrobnicy dobrze zaprogramowani, którzy są w stanie sięgać po trofea, ale muszą to robić konsekwentnie, muszą zapracować na te punkty.
Mówiliśmy o tej glebie, na której Uprawia tę drużynę Michał Probierz, mówiąc metaforycznie. Natomiast też jest tak, że ta drużyna jest budowana z zawodników, których łatwo nie jest wyciągnąć z Cracovii, no bo nikt już tak nie spogląda z wielką ochotą na zawodników dobrych, ale mających tam 27 czy 8 lat. Na co zwróciłeś też uwagę w swoim tekście?
Tak, bo myślę, że to już jest zbyt powtarzalne, żeby było przypadkowe. Cracovia no, stara się mieć jednego, dwóch ciekawych młodych zawodników, których może w przyszłości sprzedać za dobre pieniądze, ale generalnie wie, że jeśli ma zbudować stabilny klub, taki, w którym nie będzie się co sezon zmieniała podstawowa jedenastka o 5-6 nazwisk, no to nie można tej drużyny oprzeć na dwudziestolatkach, bo realia ekonomiczne w europejskiej piłce są takie, że z polskiej ligi dobry albo nawet całkiem niezły, albo po prostu rokujący dwudziestolatek.
No bo już jest dobra opinia o polskich młodych zawodnikach.
Tak. Za chwilę wyjeżdża z tej ligi i klub zostaje z problemem, co zrobić. Więc Cracovia jest zbudowana ściąga zawodników przede wszystkim 26, 7, 8-letnich, którzy z jednej strony nie skończą kariery za 2 lata, tylko pograją jeszcze parę lat, ale z drugiej strony, no jak zagrają dobry sezon, to raczej nikt ich nie kupi za wielkie pieniądze, a Cracovia znowu jest na tyle zamożnym klubem, bogatym, że nie musi za wszelkie oferty przyjmować, tylko może przyjmować rzeczywiście tylko te niemoralne propozycje, ale <laughs> nie musi się za każdym groszem oglądać.
Czy pograją jeszcze kilka sezonów?
I w ten sposób udało się zbudować stabilną drużynę.
Zwróciłeś uwagę na Pestkę, którego pewnie nie jeden klub już by dawno musiał sprzedać, bo chętnych było.
Tak, Cracovia po pierwszym sezonie Michała Probierza, czyli półtora roku temu, miała za niego ofertę z Walencji. Tylko oczywiście Walencja nie kupowała go do pierwszego składu drużyny z La Liga, bo za takiego zawodnika zapłaciłaby pewnie kilka milionów euro i wtedy Cracovia by go sprzedała. Walencja chciała go ściągnąć do zespołu rezerw najpierw, widząc, że jest młody, z potencjałem, jak się nada, to może się przebije, jeśli się nie nada, to pójdzie gdzie indziej. Za grosze. Cracovia go nie sprzedała w tej sytuacji, bo po prostu uznała, że teraz nie musi. Jeśli Pestka się rozwinie, jeśli ma być zawodnikiem na poziom Walencji przykładowej w przyszłości, to niech rozwinie się w Krakowie i wtedy będzie klub musiał płacić poważne pieniądze. No i dzięki temu mają podstawowego młodzieżowca.
A czy to jest styl już na grę w europejskich pucharach?
Moim zdaniem absolutnie. Nie jest to styl, którym można odnosić sukcesy w pucharach, dlatego mówię o skrojeniu drużyny na wygrywanie w polskiej lidze.
No bo na ten sukces kibice Cracovii i Cracovia czeka bardzo długo.
Tak, ale no, oparcie się na wyczekiwaniu, na błędy rywala, no ma ten słaby punkt, że jeśli rywal ich nie popełni, to Cracovia sama nie potrafi za wiele zrobić bez tych błędów.
To się nie strzeli.
I myślę, że już mecze z DAC Dunajska Streda w poprzednim, znaczy w tym sezonie na początku lipca pokazały, że nawet z rywalem tego formatu No Cracovia się już robi bezradna. Ta drużyna się rozwinęła. Być może dzisiaj, być może w innych okolicznościach byłaby sobie w stanie poradzić z taką przeszkodą jak Dac Dunajska Streda, ale na zawojowanie, nie mówię Europy, ale no na przejście kilku rund eliminacyjnych to jest moim zdaniem za mało. Myślę, że Michał Probierz też to wie, ale żeby w ogóle rozmawiać o europejskich pucharach, trzeba zająć miejsce w pierwszej trójce, czwórce ligi i pod to drużyna jest przygotowywana.
Ale to się robi już coraz bardziej prawdopodobne jednak, bo wszyscy generalnie, jak Polska długa i szeroka, mówią, że to Cracovia będzie jednym z kandydatów do Mistrzostwa Polski obok Legii.
Z jednej strony tak, no jeśli drużyna przez 22 kolejki przez prawie cały czas jest w pierwszej czwórce, piątce, trójce, no to nie jest tam przypadkiem. No ale z drugiej strony da się jeszcze taką przewagę, przecież niewielką, jaką Cracovia ma nad strefą, która nie jest premiowana grą w pucharach, da się to roztrwonić. Meczów jest jeszcze wiele, w fazie finałowej są bezpośrednie mecze co 3 dni, więc też trochę jak Michał Probierz jeszcze bym tonował nastroje. Cracovia ma wszelkie perspektywy, żeby nastawiać się na coś wielkiego w najbliższych miesiącach, ale to nie jest tak, że jest na to skazana.
To za wcześnie jeszcze, żeby topić działa na pomnik dla Michała Probierza?
Nie wiem, ile trwa wytapianie takiego pomnika, ale jeśli da się poczekać, to jeszcze bym poczekał. Myślę, że na pomniki może Michał Probierz zapracować, jeśli zdobędzie Mistrzostwo Polski. No, do tego wciąż daleka droga.
Jasne, tych kolejek trochę jest. Powiedziałeś, że Michał Probierz chce być takim głosem polskiej piłki, że lubi pouczać. Nawet w kwestiach, mam wrażenie, w tej ostatniej kwestii, której pouczał dziennikarzy, żeby pokazywali tylko te dobre strony polskiej ekstraklasy, a nie pokazywali tych słabych. Myślę tutaj o dziennikarzach telewizyjnych, o telewizji, która płaci grube miliony na naszą ekstraklasę, to trochę go poniosło.
No myślę, że tak. Myślę, że czego jak czego, ale tego, że Ekstraklasa nie jest pudrowana, jej braki, nie można zarzucić dziennikarzom stacji, która od lat pokazuje polską Ekstraklasę, bo Ekstraklasa jest lepiej opakowana niż wygląda na boisku i no nie otoczka jest problemem polskiej ligi, tylko samo to, co na boisku. No, ale z drugiej strony no Michał Probierz jest Michałem Probierzem od 20 lat, <laughs> mówi bardzo podobne rzeczy w bardzo podobny sposób i pod tym kątem nie zdziwiły mnie te słowa. Nawet jeśli uważam je za kompletnie chybione, bo no nie można się zamykać na rzeczywistość, w której ludzie mają w zasięgu ręki zagraniczną piłkę, mogą polecieć na stadion za przystępne pieniądze i obejrzeć naprawdę futbol z najwyższej półki, więc to nie jest tak, że jeśli teraz dziennikarze telewizyjni zaczną pokazywać tylko najlepsze zagrania, to całe młode pokolenie jednak stwierdzi, że ciekawsze jest oglądanie Cracovii niż Barcelony.
To frekwencja...
No tak po prostu jest i musi się Michał Probierz skupić na tym, co jest jego robotą.
No ale też mamy dużą satysfakcję pracować z Michałem Probierzem, bo zawsze jest coś ciekawego do powiedzenia, do napisania i to bez wątpienia. Patrząc na drugą stronę Błoń, Ten start 2020 roku też mocne uderzenie. W Lubinie było ciężko, ale wyrwana ta wygrana 1-0. Spokój po raz pierwszy nad kreską.
Tak, rzeczywiście idealny start 2020 roku dla Wisły Kraków. To już czwarte zwycięstwo z rzędu, licząc z tymi sprzed przerwy zimowej. No i na pewno taki potężny zastrzyk pewności siebie dla drużyny, która tak często przegrywała jesienią, że jednak to utrzymanie nie tylko jest możliwe, ale że jest naprawdę w zasięgu ręki, że może nie trzeba będzie jakichś cudów tutaj dokonywać, tylko uda się spokojnie zapewnić byt na kolejny sezon.
A co się wydarzyło takiego, że zaskoczyło?
Myślę, że no, kilka rzeczy. Na pewno transfery wyglądają na dość udane, przynajmniej te, które dotychczas widzimy.
Żukow, który
Tak, Georgij Żukow od razu wskoczył do pierwszego składu i od razu daje drużynie to, czego jej brakowało, czyli taką waleczność w środku pola, poświęcenie. Na pewno dobrze mieć takiego zawodnika w drużynie. Alon Turgeman w pierwszym meczu od razu strzelił gola, teraz nie strzelił, ale znów mógł się podobać. No ale nie skupiając się tylko na personaliach, myślę, że Artur Skowronek dobrze wykorzystał czas, jaki miał w zimie. Już przed przerwą zimową było widać zalążki takiej lepszej organizacji, większego porządku na boisku. W drużynie teraz popracowano nad przygotowaniem fizycznym, popracowano nad organizacją taką taktyczną i w Wiśle nie ma bałaganu. Przeciwko Wiśle trudno się stwarza sytuację. Zaczęła być niewygodnym rywalem, przestała rozdawać rywalom gole na prawo i lewo, jak było jesienią i to bardzo dobrze rokuje.
rokuje także przed meczem derbowym, że będzie ciekawie?
A w meczach derbowych akurat, przynajmniej przed meczami derbowymi zawsze wydaje się, że będzie ciekawie. Na pewno z dzisiejszej perspektywy mówiąc, no to Wisła Kraków wygrała 4 mecze z rzędu, Cracovia 3. Żadna <laughs> inna drużyna w lidze nie ma tak dobrej serii, więc aktualnie najczęściej wygrywające drużyny w Polsce są w Krakowie, więc te derby marcowe, no oby to już jak najszybciej nastało.
Dobrze, derby będą derbami. I ostatnie pytanie, takie trochę zaczepne, bo mówimy i powiedzieliśmy bardzo wiele dobrych słów na temat Cracovii i Wisły w ostatnim czasie. O stylu też mówiliśmy. To która z tych drużyn ma lepszy styl dla oka?
No, ja odpowiem Cracovia, dlatego <laughs> że Cracovia jest bardziej powtarzalna. To, że Wisła zagrała 2 mecze w dobrym stylu.
Ale to już jest efekt tego, a styl sam w sobie.
Mhm.
Także jest przyjemnie na to popatrzeć, nawet jakby przegrali.
Nie, moim zdaniem w piłce chodzi o konsekwentne powtarzanie pewnych rzeczy.
Dobrze. To <laughs> o wynik.
Cracovia jest w tym bardziej konsekwentna.
Tak jak o tym pisałeś na stronie internetowej newonce.sport. Michał Trela dzisiaj o Wiśle i Cracovii. Bardzo ci, Michał, dziękuję. Ja też oczywiście zachęcam na kanale YouTube'owym Radia Kraków do komentowania tych wypowiedzi, komentowania także tego i wpisywania państwa zdań na temat i stylu, i tego, co może się wydarzyć w krakowskiej piłce. Michał Trela, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Z naszym gościem rozmawiał Kuba Niziński, tu Radio Kraków za 14-16 minut. Dokładnie wybije godzina 14.